Jesteśmy w Paracas, małym peruwiańskim miasteczku nad Pacyfikiem. Jemy śniadanie i wyruszamy na wyspy Ballestas. Łodzie wypływają z małego portu w samym środku miasteczka, a nasz rejs ma potrwać dwie godziny. Dopłynęliśmy do kandelabru z Paracas. Ma sto dziewięćdziesiąt metrów długości. Nie wiadomo, kto go stworzył i dlaczego. Podejrzewa się, że był to znak informacyjny dla żeglarzy, ponieważ jest widoczny tylko z morza. Ale nie ma o nim żadnych wzmianek historycznych. Mogli go wykonać Hiszpanie albo prekolumbijska kultura Paracas.
La más importante de la zona. Que produce mucho guano, ¿eh? Produce mucho guano, ¿eh? O anchoa o anchoveta. A los pingüinos se les por acá, por acá, por acá. ¿Qué pasa por aquí? Es uno solito, ¿verdad? Normalmente se encuentran los pingüinos en pareja, son especies monógamas, ¿verdad? Pareja de por vida, súper fiel.
Na wyspach wydobywa się guano. Są to odchody ptaków morskich i nietoperzy, stosowane jako naturalny nawóz. Guano w rolnictwie jest używane od tysięcy lat. Surowiec ten był bardzo ceniony przez Inków. Ptaki produkujące guano były pod ścisłą kontrolą i nie wolno było odwiedzać wysp w okresie lęgowym, a za zabicie ptaka groziła kara śmierci.
Kolonizatorów nie interesowało guano. Pierwsze wzmianki na jego temat pojawiły się w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku, ale nie wzbudziły zainteresowania Europejczyków. Pierwszy statek z ptasimi odchodami dotarł do Hiszpanii dopiero w tysiąc siedemsetnym roku. Na początku dziewiętnastego wieku pojawiło się wiele książek i publikacji na temat fenomenalnego wpływu guano na uprawy i rozpoczął się wielki eksport tego surowca. Guano stało się żyłą złota. Ptasie odchody były jednym z powodów wybuchu wojny o saletrę między Chile a Peru i Boliwią. Gdy odkryto azot, skończyło się zainteresowanie guano. Dziś wraz z rosnącym zapotrzebowaniem na żywność organiczną rośnie popularność guano, ale jego wydobycie jest ściśle kontrolowane. Zbyt inwazyjne wydobycie tego surowca znacząco zmniejsza populację zwierząt zamieszkujących dany obszar.
Una boya amarilla también por aquí, relajada, así durmiendo, sleeping and relaxing.
Oh, look at him sleep.
Te quitas.
Arriba, arriba. Eso, qué bueno, qué bueno.
Ahí está,
Otro arriba, arriba, arriba.
Soy yo, yo la rumba.
Arriba. Muy bueno.
Eso, carajo,
Arriba, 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 arriba. Eso.
¡Viva la rumba!
Otro más arriba, arriba, arriba.
¡Que viva la rumba! Eso, ya me voy.
Uy, bueno, ya está listo.
¿Qué país, güey, Ya está.
Ya dijo.
Okej, moment, moment.
Ya, listo.
Ven para acá. Arriba, vamos. Arriba, Perú, Perú. Ah, eso no es silbato.
Dale acá para que le quede acá, le quede acá.
Dale, dale, dale.
Ah, está listo. Ah, esta es la bandera. Muy bueno. Muy bueno.
Idziemy na autobus do Nazca z naszym całym ekwipunkiem.
Połączenia autobusowe są naprawdę świetne w tym kraju. Są busy, które jadą między turystycznymi miejscowościami bez zatrzymywania się i ceny są bardzo przyzwoite. Płacimy teraz czterdzieści pięć złotych za cztery godziny jazdy. Siedzenia są wygodne, można się położyć, jest milutko. Przede wszystkim w tym autobusie jest bardzo cicho.